I oto przyszła. No co, ee, zamówiłem płyny. Wapi, rezystancja. Zostało cukierek, cola i Rigel, o którym mówiłem, Rigel Mini, i co ciekawe, słodkie bustery, słodkie i trochę ananasa, o, to za chwilę będziemy robić. jakaś gazetka dobra to mnie interesuje bo w sumie na to czekałem zobaczymy jak to będzie wyglądać rigger mini smok rigger mini Akurat tak się zdarzyło, że mam więcej atomizerów niż, niż samego boksu, więc potrzebuję takiego następnego następnego boksa. Niebiesko czarne. Co może być w takim pudełku pewnie kabelek i... o bardzo ładny, ja dostałem fioletowy, a miałem niebieski mieć. No, ciekawa. I bardzo ładnie wygląda. No, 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 no. no. Zaskoczyli mnie. Dostałem fioletowy, a miał być niebieski. Niebieski do tego. Do takiego niebieskiego. A dokładnie. Do tego. A O, niebieski mam też. Drip, tip. Fioletowy raczej. O, będzie pasować. No, się zdarzył cud. No, bardzo ładnie wyglądało. No co? Otwieramy. Bateria. Biedna zielona. Ah non, écoutez, honnêtement, je é m'en suis même pas chiché. Vous projetez les songes des autres personnes et de les manipuler I nie mam poznało ci jak zwykle. Ale bardzo ładnie wygląda. No co? Oto mi 1 W, ma nawet 1 W. Dziesięć na początek. Za mało. 18, 19, W. Elegancko chodzi. No co? Ja myślałem, że będzie niebieski, bo niebieski zamówiłem, a Dali fioletowy. Proszę bardzo ładnie wygląda. Będzie pasował też do czarnego. Mamy na przykład z tego z z słońca. Tak, będzie pasować wielkością. No, idealnie. Teraz jest petarda. Idealnie pasuje, a tu mizer ten. Więc ten będzie tu. Zwiększę moc. Ciekawe, czy kolory się w nich zmienią. Jeszcze nie sprawdzamy. No, elegancko chodzi. Już mi przypadł do gustu. Jest normalnie igła. Trzyma się pięknie. A nie się go trzyma w ręce. Jest już mój jeden z ulubionych. Co w pudełku dalej? Pewnie kabel. Instrukcja. Oryginalność. Kabelek. I pusto, to wszystko na ten temat. A co zamówiłem? Zamówiłem jeszcze przewody do rezystancji. No zobaczymy jak z tego się będzie robić oporny. opory. Opory, pewnie dobrze, bardzo fajnie. No i płyny, co ciekawe właśnie, powracając do płynów. Boostery e, smakowe, e, cukier, cukrowe. Jeszcze nie widziałem, dlatego zamówiłem. Mam nadzieję, że się sprawdzą. Już mam przeszykowane płyny. Ananasa, bo uwielbiam. Mam 200 ml, ale jeszcze sobie robię. No i zobaczymy jak się z cukrem będą sprawować. To by było na tyle.